Compress 3000 AWS marki Bosch. Do modernizowanego budynku wariant z AWS B. Zasada działania. Stan przed modernizacją to budynek, w którym zainstalowane jest dotychczasowe źródło ciepła. Początek sezonu grzewczego. Pompa ciepła pracuje z obniżoną mocą grzewczą. Temperatura zewnętrzna wynosi 15 stopni Celsjusza. Pompa ciepła pokrywa zapotrzebowanie na centralne ogrzewanie, pracując z obniżoną mocą grzewczą. Zawór mieszający jest zamknięty. Zimowy dzień. Pompa ciepła pracuje ze średnią mocą grzewczą. Temperatura zewnętrzna wynosi 2 stopnie Celsjusza. Pompa ciepła pokrywa zapotrzebowanie na centralne ogrzewanie, pracując ze średnią mocą grzewczą. Zawór mieszający jest zamknięty. Zapotrzebowanie na ciepłą wodę. Pompa ciepła pracuje w trybie ciepłej wody użytkowej. Temperatura zewnętrzna wynosi 2 stopnie Celsjusza. Pompa ciepła pokrywa zapotrzebowanie na ciepłą wodę. Zawór mieszający jest zamknięty. Mroźny zimowy dzień. Temperatura zewnętrzna wynosi minus 5 stopni Celsjusza. Pompa ciepła pracuje z najwyższą mocą grzewczą. Po osiągnięciu punktu biwalentnego system przełącza się na pracę równoległą z istniejącym źródłem ciepła. Zawór mieszający jest częściowo otwarty. Bardzo mroźny zimowy dzień. Temperatura zewnętrzna wynosi minus 15 stopni Celsjusza. Pompa ciepła jest wyłączona, a system pracuje w trybie alternatywnym z istniejącym źródłem ciepła. Zawór mieszający jest całkowicie otwarty.